10 lat temu przyjechałem do Polski, nie wiedząc nawet dokładnie, gdzie ten kraj leży na mapie. Dziś mam tu rodzinę, dziecko i zupełnie inne życie. Jak to się stało? Dlaczego tu przyjechałem i dlaczego zostałem na tak długo? Nazywam się Gokhan Mollaoğlu i to jest moja historia. Do Polski przyjechałem głównie w celach edukacyjnych. Miał to być tylko krótki etap mojego życia, kilka lat nauki i powrót. Wtedy nie miałem pojęcia, że Polska stanie się moim drugim domem, że tutaj się ożenię i że będę miał dziecko. Życie naprawdę było bardzo dziwne. Pamiętam swoje życie w Stambule. Były dni, kiedy czułem się bardzo zmęczony i znudzony. Pracowałem w banku, zajmowałem się sprzedażą produktów ubezpieczeniowych. To nie był stres, to była uczucie, że chcę, żeby w moim życiu wydarzyło się coś innego. Czułem, że potrzebuję dużej zmiany, czegoś nowego, czegoś, co mnie poruszy. I tak właśnie znalazłem się w Polsce. Minęło dokładnie 10 lat. Były momenty piękne i były chwile bardzo trudne, ale każde doświadczenie czegoś mnie nauczyło. Dziś mogę spokojnie powiedzieć, to była jedna z najważniejszych decyzji w moim życiu. Ten kanał jest częścią tej historii. Od teraz na tym kanale będą pojawiać się wyłącznie filmy w języku polskim. Chcę opowiadać o życiu w Polsce z perspektywy osoby, która przyjechała z innego kraju i została tu na długie lata.
Niestety jestem w Polsce dzisiaj.
Będzie szczerze, będzie realistycznie i będzie z życia wzięte.